Mateusz Zachara. W dalszym ciągu przy piłce Dąbrowianie. Dośrodkowanie, pierwszy strzał głową. Minuty spotkania. Ponownie Marek. Dośrodkowanie. Słupek. Jest strzał. Dąbrowa Górnicza. Uderzenie z dystansu strzelał. Jest Radosław Sygula. Zagranie do Jędrzejczyka. Bardzo niebezpieczne. Odegranie do Terbalian. Dobre zagranie do Mateusza Zachary. Znowu osamotniony Zachara. Jest tylko Terbalian w polu karnym. Jest Zachara. Indywidualna akcja. Próba uderzenia. Konrad Machalski. Znowu poprawia się Teraz mamy dużo miejsca. Jest z lewej strony Marchewka. Jest też Dominik Marek. Piłka do Dominika, ale znowu w polu karnym nikogo. Ale dobrze Dominik Marek wchodzi i ścina w pole karne. Odgrywa nasz 16 metr do Marchewki. Jest Terbalian. Dalej Terbalian, uderzenie, zablokowana piłka. Dobra akcja Myszkowa. Marka, dośrodkowanie na 16 metr. Mamy tutaj Marchewkę. Pierwszej piłki, uderzenie. Oj, dobrze. Zażegnane niebezpieczeństwo. Daleki rzut. Jest Machalski. Dośrodkowanie w nasze pole karne. Oj, bardzo niebezpiecznie. Uderzenie z około 16 metra boiska wykonuje zawodnik. Teraz Kugiel jest w kierunku Dominika Marka. Odzyskuje piłkę Zachlatko. Jest Zachlatko. Wchodzi. Odgrywa do Dominika Marka. Ma troszeczkę Dominik Marek miejsca. Wchodzi w pole karne. Dośrodkowanie. I bramka! Bramka! Jest! Terbalian! Proszę Państwa, 35. minuta spotkania. Świetna akcja Myszkowa. Terbalian głową i Myszków wychodzi na prowadzenie w Dąbrowie Górniczej. Brawo, brawo, brawo. Ruszamy już lewą stroną. Dobre zagranie do Terbaliana. Jest Terbalian. Aj, dobra to była okazja. Zakrył. Bardzo niebezpiecznie teraz gospodarze szansą. Uderzenie i świetna interwencja Bartosza. Dośrodkowanie. No i znowu było niebezpiecznie. Granie w kierunku pola karnego gospodarzy. Jest Zachara. Uderza Zachara, piękne uderzenie Mateusza Zachary z ponad 20 metrów. No i Aleksander Weber przenosi futbolówkę ponad poprzeczką. Bliski. Walka w środku boiska, dobrze Skibicki. Zagrywa w kierunku Terbaliana. Świetnie do Dominika Marka. Dominik Marek, uderzenie z powietrza z 16 metrów. Zauważyć tylko trzech na boisku.
Ruszają Myszkowianie. No i teraz Fuchs, Dominik Czaplik, bardzo niedobrze. Bardzo, bardzo, bardzo napastnika Zaharę. Wybiega, dobrze wybiega Dominik Marek z prawej strony, pokazuje mu się Mateusz Zachara, jest Dominik Marek, uderza, broni Weber nogami. Szybka kontra Myszkowa, 63. minuta, było bardzo groźnie. Próba strzelenia piłki w pole karne, piłka w rękach Webera, który szybko już uruchomił swoją piłkę coraz bliżej pola karnego MKS-u Myszków. I 64. minuta i gospodarze doprowadzają do wyrównania. Myszkowianie, Dominik Marek indywidualnie. Skibiński. Uderzenie. No i szybko do Dominika Marka. Jest dobra akcja Myszkowa. Dominik Marek wchodzi w pole karne, już jest w polu karnym. Jest dalej Dominik Marek przy piłce. Jest Marchewka, uderzenie za pola karnego, niecelne. Dużo miejsca ma Sebastian Stefański. Dośrodkowuje w pole karne i ręka. Przepraszam, była ręka, ale... Świetnie, Mateusz Zachara odebrał piłkę, wchodzi w pole karne, jest Zachara. Uderzenie! Jest Dominik Marek. Rusza na bramkę Dominik Marek. Zwód. Jest Marchewka. Uderzenie! Jeszcze rykoszet i będzie rzut rożny dla Myszkowa. Minuta meczu. Dośrodkowanie na pierwszy słupek. Uderzenie! Terbalian blokowany. Brawo, brawo. Sędzia główny pan Mateusz Baranek kończy mecz w Dąbrowie Górniczej. Trenerze, remisujemy dzisiaj w Dąbrowie Górniczej i po dwóch porażkach w końcu zdobywamy punkt. Natomiast no chyba jakiś niedosyt dzisiaj jest.
Powiem tak, no, trzeba szanować ten punkt, bo uważam, że na ciężkim terenie i na pewno z dobrym przeciwnikiem, dobrze zorganizowanym. Wiedzieliśmy, że to na pewno będzie ciężko, ale no, każdy mecz tak naprawdę dla nas jest bardzo ważny i gramy w każdym meczu o zwycięstwo. Szkoda, że dzisiaj się nie udało osiągnąć tego wyniku. Cieszymy się z tego jednego punktu na pewno, bo on jest. Myślę, że w perspektywie całego meczu wynik chyba zasłużony.
i sprawiedliwy. Co do sytuacji, być może gdybyśmy lepiej niektóre sytuacje potrafili wykorzystać, trochę szczęścia nam brakło, to być może ten mecz też mógł nam się inaczej ułożyć. Szkoda na pewno straconej bramki, ale musimy nad tym pracować, żeby w następnych meczach było dużo lepiej.
Pierwsza połowa to chyba zdecydowanie dla nas. No, prowadziliśmy, mieliśmy jeszcze dobre okazje. Druga połowa, lepsi gospodarze, można powiedzieć, wynik sprawiedliwy, aczkolwiek no, niedosyt pozostaje. Trochę zmian dzisiaj w zespole. Nie mógł zagrać Wiktor Podolski, mecz na ławce zaczął Krzysiek Małolepszy. Jak trener jest zadowolony z tych zawodników, którzy zaczęli dzisiaj od samego początku, to znaczy przede wszystkim Zachlatko?
Myślę, że te zadania, które miał, je zrealizował. Też Włodek, mówię, ma te cechy, które na pewno w dzisiejszym meczu były tutaj widoczne i też przydatne. No, zmiany były wynikane tak samo z tego, że też mamy kontuzje, też mamy jakieś tam mikrourazy i też nie chcemy jak gdyby pogłębiać ich. Też musimy na tyle mądrze jak gdyby dysponować tymi zawodnikami, żeby na kolejne mecze w większości wszyscy byli zdrowi. Także na pewno nie jest to łatwa sytuacja, ale no staramy się, mam nadzieję, że w tej kadrze, którą teraz jest u nas, jest na tyle silna, że zawodnicy, którzy wchodzą, to na pewno tą jakość trzymają.
Liczymy na dobry występ za tydzień. Ciężki przeciwnik, Podlesianka, Katowice. No ale cóż, trzymamy kciuki, życzymy powodzenia.
Ja też mam nadzieję, no, ja chłopakom dzisiaj też już w szatni powiedziałem, teraz już myślimy o meczu kolejnym z Podlesianką i mam nadzieję, że grając u siebie też przysporzymy dużo satysfakcji, mówię kibicom oczywiście, ale przede wszystkim my będziemy się cieszyć z tej w końcu wygranej u siebie.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.
Z nami trener Unii Dąbrowa, Dariusz Klacza. Trenerze, remisujecie dzisiaj z MKS Myszków 1-1. Proszę o opinię na temat tego meczu.
Uważam, że z przebiegu meczu ten wynik jest sprawiedliwy. Mogło być więcej bramek dla jednego i drugiego zespołu. Mam pewien niedosyt po tym meczu, że jeśli byśmy byli, i o tym powiedziałem swojemu zespołowi w przerwie, jeśli byśmy byli konsekwentni w tym planie, który sobie nakreśliliśmy na ten mecz, to może nieskromnie to zabrzmi, ale wygralibyśmy ten mecz. Wiem, jaką dysponuje siłą zespół Myszkowa, ale tak jak mówię, byliśmy na to przygotowani. Jeśli mój zespół nie zacznie przez 90 minut grać tego, co trenujemy i nakreślamy, to nie będziemy zadowoleni, tak jak nie jesteśmy dzisiaj po tym meczu zadowoleni. Kolejne 3 punkty nam uciekają i fajnie, że potrafimy przeciwnikom urwać punkty, ale chcemy to robić po prostu tak, żeby te 3 punkty, żeby po prostu wygrywać każdy mecz. W dniu dzisiejszym trener Majchrzak na pewno też miał plan, bo ich głęboko też weryfikowaliśmy, też sprawdzaliśmy, analizowaliśmy, ale uważam, że nasz plan był bardziej trafiony.
Mimo wszystko brakło nam cierpliwości, brakło nam takiej wiary w to, że realizując ten plan przez 90 minut jesteśmy w stanie odnieść zwycięstwo. I co, gratuluję zespołowi Myszkowa za to, że postawili się nam, bardzo nam się postawili. Ciekawy zespół, ale też jesteśmy smutni, że mimo wszystko utrzymujemy tylko punkt po tym meczu.
Dziękujemy bardzo i życzymy powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo.